L M F A O, new album coming soon.
Witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku Quickshota. Jest to ostatni pojedynek na Tier dwa. Dzisiaj zmierzymy się z Phobosem, najtrudniejszym przeciwnikiem właśnie w, na tym poziomie. Nie wiem, czy jest najtrudniejszy ogólnie, dla mnie jest największym wyzwaniem. Właśnie na wyższych poziomach trudności jest naprawdę nie do pokonania. Na tym poziomie w miarę jeszcze no, dam, daję radę. Co ile on ma życia? A, to nie był dobry pomysł. O, jest kolejny power up. No, dostał. To zwiększa naszą prędkość i szybkość strzału. W momencie, gdy Phobos zyskuje właśnie ten power up, nasze szanse na zwycięstwo z nim znacznie maleją. W momencie, gdy my je mamy, no to wtedy mamy jakieś szanse z nim wygrać z wyższym wynikiem. Może jak już zauważyliście, na tej mapie mamy do wyboru Rocket Launcher, shotguna i Plasma Gun. Oj, remis. Muszę się postarać. Oj, kurczę. Sprawdzałem czas, ile nagrywam, a tu zaskoczył mnie. Może zapomniałem napisać A F K? Heavy Armor. No trzeba się postarać i z nim, i z nim wygrać. No nie.
Byłby niezły fail, jakbym to przegrał. Zdobył właśnie power up. Tylko na tym poziomie on go chyba nie wykorzystuje. Dobrze. Bardzo dobrze. Dobrze, bo ja bym go teraz szybko znalazł przed końcem power upa. A, już po ptokach.
You are tied for the lead.
<laughs> Pojedynek na plazmagany wygrany.
You have taken the lead.
Gdzieś tu musiał się zrespawnować.
Three frags left.
No już myślę, że teraz dam radę to wygrać. Dwa punkty to duża przewaga. Kici, kici, gdzie jesteś? Oj, wszedł chyba tu. Aj, no i niepotrzebna strata. Pamiętam, gdy pierwszy raz grałem w tą grę, miałem ogromne pro problemy, żeby przejść właśnie ten tier dwa właśnie przez Phobosa. Bałem się z nim grać, bo potem mi się po nocach śnił właśnie ta postać.
One frag left.
Ale a propos wyśniewania, chyba tak dobra forma, yy, potworów z Quake'a to innym razem. Na pewno możecie się spodziewać bardzo nowej serii yy, pod tytułem Spin-off, czyli moje takie luźne granie, czy po prostu przedstawienie jakiejś gry. Ja za dużo wam nie będę w, te, w niej pokazywał, po prostu jednorazowe zagranie, kilkukrotne. No i udało się, wygrałem. No, dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.